Tak ostrej debaty dawno nie było. To nie był zwykły program publicystyczny, tylko lekcja dystansu do własnych tez. Bogucki wszedł spokojnie. Kowal na początku mówił pewnie i właśnie wtedy zaczęły się schody. Jedno zdanie, rzucone półżartem, wystarczyło, żeby napompowana narracja Platformy zaczęła pękać jak balon. Bogucki nie podnosił głosu. Zamiast tego uśmiechnął się, dopytał i wyłożył absurd i kłamstwa na stół. W studiu zrobiło się niezręcznie, bo żart okazał się celniejszy niż niejeden elaborat. Kowal próbował jeszcze bronić rządu Tuska, ale im dłużej mówił, tym bardziej było widać, że został sam ze swoimi sloganami i totalnie go zatkało.
Pracować w kongresie.
Jedziemy!
I dlatego moje oczekiwanie wobec prezydenta jest naturalne, zwykłe, ponieważ tak oceniam poważnie aktualną sytuację, że sądzę, że tak należy postąpić.
Okej, czyli pan, rozumiem, uważa, że pan powinien, pan prezydent powinien lecieć do Waszyngtonu wyposażony w instrukcję rządu.
Przede wszystkim argumenty, które polityka rządu obecnego, a także poprzedników mu dostarcza. To jest super moment na taką naprawdę filmową, gwiazdorską rolę w sprawach bezpieczeństwa. Proszę się nie uśmiechać, to jest bardzo poważny moment w naszej historii.
No pan, nawet pan się uśmiecha.
I ta rola, ta rola jest właśnie teraz do, do, do odegrania.
Okej, pan minister Bogucki, czy prezydent Nawrocki jest gotów wsiąść dzisiaj jeszcze w samolot i pogadać za kilkanaście godzin w Waszyngtonie z Donaldem Trumpem?
Uporządkujmy kilka zasadniczych spraw. <clears throat> Po pierwsze, oczywiście w interesie Polski jest to, żeby Ukraina walczyła i zwyciężyła z Rosją i w interesie Polski jest to, żeby wspierać Ukrainę. I także ze względów humanitarnych i tych dotyczących ochrony naszych granic. Natomiast nie, nie można zgodzić się na takie podejście, które reprezentuje pan poseł Kowal, to znaczy, że interes Polski jest interesem Ukrainy, a interes Ukrainy jest interesem Polski. My jesteśmy innym krajem.
Ja tak...
My mamy swoje interesy, my mamy obowiązki polskie.
Proszę za siebie powiedzieć, bo ja czegoś takiego nie mówiłem.
My mamy obowiązki polskie, więc to również postawienie tych spraw przez pana premiera Tuska w tym planie, że bez żadnego ale wspieramy Ukrainę, nie może tak przebiegać, ponieważ wtedy wyzbywamy się jakichkolwiek instrumentów i argumentów do dyskusji również z Ukrainą na temat tego, jak będzie wyglądała na przykład sytuacja polskiego udziału po zakończeniu wojny, jak są rozdysponowane nasze środki pomocowe dla Ukrainy, które proporcjonalnie, trzeba to powiedzieć, razem z państwami bałtyckimi w kontekście naszych możliwości gospodarczych i, i militarnych
No właśnie.
Panie ministrze, ale konkretne pytanie padło.
są największe. Konkretne, i odpowiadam na konkretne pytanie.
Co z wyjazdem prezydenta do Waszyngtonu?
Od, odpowiadam na konkretne pytanie. Ani poprzedni prezydent Rzeczypospolitej, pan Andrzej Duda, ani obecny prezydent Polski, pan Karol Nawrocki, nie akceptuje kierownika jednostki pana Klicha w ambasadzie. Rząd nie robi nic z tym od wielu, wielu miesięcy. Dodatkowo odwołaliście państwo ambasadora z Kijowa, tam także nie mamy ambasadora. I w tym kontekście formalnym prowadzenia polityki, a właściwie nie prowadzenia skutecznej polityki zarówno ze Stanami Zjednoczonymi, jak i z Kijowem, pan poseł Kowal mówi i poucza, co prezydent Polski ma zrobić. No panie pośle, najpierw uporządkujcie sprawy u siebie, wyślijcie tam ambasadora, dogadajcie się z prezydentem, nie róbcie takich rzeczy, że odwołujecie ambasadora, który wciąż jest, mimo że go wypychacie z Kijowa, a później mówicie, my wiemy, co tam zrobić. No niestety prezydent Zełenski,
Ale panie ministrze, przyzna pan, można było zorganizować wizytę Karola Nawrockiego bez tego ambasadora, bo wtedy był kierownik placówki pan Bogdan Klich.
To już była przecież.
Był pan prezydent w Waszyngtonie? Był.
ale był, no i załatwił bardzo ważne sprawy właśnie w interesie polskim, bo dzisiaj widzimy jak, jeszcze jedno zdanie, dzisiaj widzimy, jak z niektórych państw europejskich, na przykład z Rumunii, wycofywani są żołnierze amerykańscy, a my mamy jasne, twarde zapewnienie prezydenta Trumpa właśnie na skutek wizyty prezydenta Nawrockiego, że żołnierze amerykańscy pozostają na terytorium Polski i ten kontynent, kontyngent może być rozwinięty.
No właśnie. Dobrze.
I to jest polski interes, który zabezpieczył pan prezydent Nawrocki.
Czyli mówiąc wprost, prezydent nie ma w planie wizyty w Waszyngtonie.
Zobaczymy, będziemy obserwować, jak, jak rozwija się ta y, sytuacja. Tylko ja powiem jeszcze jedną rzecz. Przecież wiele, wiele planów widzieliśmy. Żaden z nich niestety się nie zmaterializował. No nie, nie został skonsumowany w ten sposób, że został zawarty pokój. Ja myślę, że niestety i z tym planem, i z tym planem, no z prawdopodobieństwem dużym można powiedzieć, że on nie zostanie podpisany, bo nie będzie zgody no, po prostu na taki plan.
Czyli ten też może pójść do kosza? Dobrze, proszę państwa, mam wrażenie, i to chyba jest powszechne odczucie, że jesteśmy w takiej sytuacji, że polskie władze powinny ze sobą współpracować.
Kazimierza Czarzastego.
Mówię tutaj o...
Że będzie się skupiał na tym, żeby ustawy, które, to wyraźnie powiedział, które przychodzą do Sejmu, miały zapewnione finansowanie. Także ja wyciągam następujące wnioski z dotychczasowej dyskusji. Dobrze prowadzić obrady Sejmu i niech ustawy mają zapewnione finansowanie. Prezydent niech dotrzyma tych obietnic z, z kampanii i przyniesie swoje pomysły również z propozycją finansowania, ale przede wszystkim naprawdę w tych trudnych dniach pomyślcie, zwracam się do kancelarii prezydenta, jak do kogo dobrego, o dobrej, szybkiej inicjatywie dyplomatycznej w Stanach na poziomie prezydenta i współpracowników. A do pani poseł Hernik zwracam się, żeby wystąpiła z, ze swojej frakcji, którą tworzy w Parlamencie Europejskim, z najbardziej antypolską niemiecką partią A F D. I będę to robił przy każdym spotkaniu z panem, wzywając panią, żeby pani wyszła z frakcji, w której jest pani z partią, która de facto dąży do rewizji całych relacji z Polską, jest najbardziej antypolską partią w Europie i mam nadzieję, że inni polscy politycy, spotykając się z panią, będą do pani za każdym razem apelowali o wyjście z tej antypolskiej frakcji.
Zrobię to zaraz po tym, jak Platforma Obywatelska wyjdzie z Europejskiej Partii Ludowej. Zrobię to zaraz po tym, jak Platforma Obywatelska wyjdzie z Europejskiej Partii Ludowej.
Bo wszystko to, co pani robi, jest po to, żeby zamaskować pani współpracę z A F D i z najbardziej antypolską niemiecką partią.
Skoro pan poseł wywołał tą sprawę, miałem zapytać o to, więc zapytam pani poseł, bo ym, Właśnie polityk A F D, pan Fabian, chyba Koibel się czyta, powiedział, że Polacy są Afroamerykanami Europy, a Polska jest największym zagrożeniem dla Niemiec i dokonała zaboru.
A pani poseł jest z nim we frakcji.
Pani, tak, ale panie pośle, ale proszę mnie nie wyręczać.
Ale mówmy to, panie redaktorze, nie bójmy się tego.
Naprawdę, bardzo, bardzo pana proszę.
No, to trzeba powiedzieć.
Cytuję, Polacy są Afroamerykanami Europy, a Polska jest największym zagrożeniem dla Niemiec i dokonała zaboru niemieckich ziem. Pani poseł, czy po tych słowach pani wystąpi z tej grupy, w której pani jest razem z politykami A F D w Parlamencie Europejskim?
Panie redaktorze, mnie te słowa oburzyły i śmieszą mnie słowa jakiegoś randomowego polityka A F D, który reprezentuje naród.
Czy pani wystąpi, czy
Ale
Panie
pani tam zostaje?
przepraszam, ale
pośle, panie pośle, nie
Ale
randomowe słowa
przesz- ale panie
dlaczego?
Ukraińców panią nie
Panie,
pośle, nie przeszkadzamy
śmieszą.
ale może jest czas, że trzeba pewne polskie sprawy stawiać na ostrzu noża.
sobie, odpowiada, ale panie pośle, panie pośle, pani poseł, proszę odpowiedzieć.
Czy pani poseł występuje, czy zostaje?
E, oburzyły mnie słowa jakiegoś randomowego polityka A F D.
Pani partii. No tak, nie jakiegoś. No niech pani powie, jest pani...
Panie pośle, panie pośle, sekundę, pa, proszę państwa,
Panie redaktorze, tak się nie da prowadzić. Ja nie jestem w stanie dojść do słowa.
Pani poseł dlatego nie jest w stanie, bo chce każde zdanie powiedzieć tak, żeby uniknąć
panie pośle, panie pośle,
Ale skąd pan wie, co ja chcę
związków z tą partią.
sekundę,
Bo ja słucham, co pani mówi.
powiedzieć?
proszę pan, panie pośle, pani
Przecież jeszcze nic prawie nie powiedziałam.
To proszę powiedzieć, że jest pani z nim w jednej frakcji.
poseł, panie pośle, panie pośle, ja tutaj prowadzę program, proszę pana uprzejmie.
Dziękuję.
Teraz ma głos pani poseł i proszę odpowiedzieć na to pytanie.
Po raz kolejny mówię, oburzyła, oburzyły mnie słowa y, polityka, który jest jakimś piątym garniturem y, w partii A F D, którego naród, chcąc wybielić się za zbrodnie dokonane podczas drugiej wojny światowej, naściągał sobie migrantów i y, którego naród stworzył sobie z państwa niemieckiego jeden wielki islamski kalifat. Więc takie słowa...
Czy jest pani oburzona, ale czy pani wystąpi z tej frakcji, z tej grupy?
Oczywiście, że tak. Panie redaktorze, panie redaktorze, zrobię to zaraz po tym, jak Platforma Obywatelska wyjdzie z Europejskiej, z Europejskiej Partii Ludowej, czyli tej partii, w której zasiadają Niemcy, którzy bezpośrednio swoimi działaniami uderzali w interes Polski, budując na przykład z Rosjanami Nord Stream jeden i Nord Stream dwa i tak dalej, i tak dalej.
No czyli nie wystąpi. No już macie.
Mamy szereg dowodów na to, że ci Niemcy, którzy zasiadają w Europejskiej Partii Ludowej z Platformą Obywatelską, realnie działali na szkodę, na szkodę Polski.
Już państwo wiecie, dlaczego pani poseł Hernik mówi takie rzeczy, jak mówi. No bo jest w jednej frakcji z A F D.
E, ale to jest po prostu, panie
Proszę państwa,
Ekstremistyczną
Dobrze, czy mogę?
redaktorze, wie pan, to, to tak jakbym...
ost- ostatnie zdanie, ma pani ostatnie zdanie i, i kończymy ten wątek.
No tak. Prawda jest najgorsza.
Ja bym chciała, ja bym chciała, panie redaktorze, nawiązać do marszałka Czarzastego chociażby, bo tutaj parę wątków zostało poruszonych. Komuna w Polsce upadła na cztery łapy i to jest skandal, że były P Z P R-owiec jest w tym momencie drugą osobą państwie, w państwie i to, co będzie stosował, to będzie stosował właśnie to swoje marszałkowskie weto, które będzie powrotem do zamrażarki sejmowej. Pani poseł powiedziała, że marszałek Hołownia przeprocedował wszystkie projekty, również te projekty opozycji. No niestety nie, ponieważ Konfederacja złożyła projekt likwidujący fundusz covidowy. Nie wiem, czy sobie państwo zdajecie sprawę z tego, ale fundusz covidowy do tej pory funkcjonuje i politycy bardzo bogato z niego korzystają i ten projekt nie został poddany pod obrady, nie ma na, nadanego numeru druku.
Kropka. I tutaj stawiamy kropkę. Pani poseł, pan minister Bogucki, pan marszałek Czarzasty, ocena orędzia i pomysłu na swoje marszałkowanie.
No, pan marszałek Czarzasty bardzo dobrze czuł się w demokracji ludowej, a teraz, jak widać, bardzo dobrze czuje się w demokracji walczącej, czyli takiej demokracji, która nie szanuje konstytucji. A dlaczego tak mówię? Dlatego, że marszałek Czarzasty mówił, że będzie reprezentował koalicję jedenaście milionów jej wyborców. A co z pozostałymi Polakami? Pan marszałek Czarzasty mówi o tym, że rząd rządzi, a prezydent reprezentuje. To mój apel do pana marszałka, żeby otworzył konstytucję, przeczytał ją ze zrozumieniem, bo prezydent ma prawo podpisywania ustaw i odmowy podpisywania ustaw, ma prawo inicjatywy ustawodawczej, jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, ma wiele innych konstytucyjnych prerogatyw i uprawnień, powołuje albo nie powołuje sędziów. Więc najpierw niech przeczyta konstytucję, niech stosuje ją w taki sposób, jak ona została napisana, nie w taki sposób, jak rozumieją na przykład Donald Tusk. Natomiast co do tego wniosku A F D, absolutnie, znaczy tego tematu A F D, absolutnie skandaliczna wypowiedź polityka niemieckiego z A F D, tylko co robi Donald Tusk? Zamiast reagować poprzez kanały dyplomatyczne, poprzez M S Z na tą skandaliczną antypolską wypowiedź, dzień po tym planie zawieszenia broni atakuje pana prezydenta Nawrockiego i atakuje prezesa Kaczyńskiego, mówiąc, że wstyd mi za was w sytuacji, kiedy ani pan prezydent Nawrocki, ani prezes Kaczyński nie mają nic wspólnego z A F D.
Panie ministrze,
I to pokazuje obłudę, hipokryzję i próbę skłócania wewnątrz przez, przez Donalda Tuska.
panie ministrze,
To jest skandaliczne, bo powinien reagować w Niemczech, a nie obrzucać błotem i kłamstwami prezydenta i prezesa Kaczyńskiego.
Donald Tusk nie zareagował w momencie, kiedy Angela Merkel obarczyła Polskę za winą
Znaczy, pan,
Poseł Kowal.
za wybuch wojny na Ukrainie. Wtedy
ja myślę, że
Pan
Donald Tusk jakoś nie
myślę, że
poseł Kowal.
zareagował.
w takich,
I posłowie Platformy Obywatelskiej,
Wpis, pani, ale panie pośle, podpisuje się pan pod tym wpisem Donalda Tuska, który wymienia
myślę, myślę, że, myślę, że,
posłowie Platformy
prezydenta i
myślę,
Sekundę, pan
prezesa.
że są takie,
Obywatelskiej,
poseł Kowal teraz.
ja tu nic wielkiego nie mam do, do powiedzenia. Są jakieś czasem proste rzeczy z punktu widzenia naszej racji stanu. Pani poseł Hernik powinna wystąpić z frakcji A F D po tych wypowiedziach, ale nie tylko wypowiedziach, bo jest pani, bo je, ale pani
a kiedy Donald Tusk przeprosi za słowa Angeli Merkel, która obarczyła Polskę za wybuch wojny na
Pani poseł,
zawsze mówi o czymś
Ukrainie?
pani poseł, zasady są takie, że jak ktoś mówi, to, to drugi nie przeszkadza.
innym. My powinniśmy wszyscy po, potępić wypowiedzi tych polityków z A F D, którzy zasiadają w jednej frakcji z panią poseł.
Teraz poseł Kowal.
Ja to mogę robić za każdym razem
I Angeli Merkel.
No to niech pan zaapeluje do swojego lidera,
z, z panem.
Ja może
premiera Tuska, który
Wie pan co?
uzupełnię tylko, że poza, poza wystąpieniem
próbuje związać z tą wypowiedzią polskiego prezydenta i lidera największej
Dobrze.
Panie pośle, panie, panie ministrze, my jak nigdy teraz potrzebujemy synergii narodowej i eksponować, i eksponować potrzebujemy, potrzebujemy eksponować te rzeczy, które są wspólne.
partii. I to jest skandaliczne. Pan wie o tym, że to jest skandaliczne. No to jeżeli potrzebujemy synergii, to ten wpis Donalda Tuska w tę synergię i braterstwo się wpisuje? To kłamstwo, które jest w tym wpisie?
Naprawdę sądzę, że dzisiejszego wieczoru powinniście się zastanowić, jak trzeba, mogę zadzwonić do pana i przedyskutować, co można zrobić w najbliższym tygodniu, żeby plany pokojowe szły na korzyść Polski i żeby nie naruszały
dodam tylko.
Ale
polskiej suwerenności.
Jedno zdanie jeszcze a
zdecydowanie tak, tylko musi pan
Szukaj,
propos tego.
namówić lidera, żeby nie siał propagandy i nie
szukajmy tych rzeczy.
Pani poseł Oliwiecka i pan Łukasz Michnik.
siał hejtu w internecie.
Ja sugeruję.
Ta rozmowa nie przeszła do historii przez awanturę, tylko przez bezlitosną ironię. Bogucki nie atakował personalnie. On po prostu pozwolił, by argumenty Platformy wybrzmiały w całej swojej kruchości.
Wystarczyło kilka ripost, kilka logicznych kontr i nagle powaga zamieniła się w konsternację. Kowal coraz częściej reagował nerwowo. Próbował wracać do ogólników, ale każdy taki manewr kończył się kolejnym uśmiechem Boguckiego. To był ten moment, gdy polityczna pewność siebie zderzyła się z rzeczywistością, a zderzenie okazało się bolesne. Nie trzeba było faktów podnosić do rangi oskarżeń. Wystarczyło pokazać, jak bardzo się nie kleją. Bogucki zrobił coś, czego wielu się nie spodziewało. Wyśmiał całą opowieść o sprawnym rządzie, nie tracąc przy tym ani grama spokoju. I właśnie dlatego ta scena zapadła w pamięć. Bo czasem jedna ironiczna riposta mówi więcej niż dziesięć minut politycznych zapewnień. A ty? Jak oceniasz tą rozmowę? Napisz w komentarzu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już niedługo.